Tamten jakiś nieogarnięty, kurwa. Ohoho! Ale mi zabrało dupę. O matko. Dużo huku, mało prędkości. A jak się nie ma prawka albo kasiory, to takie właśnie to prykanie jest, a nie jazda, kurka wodna. Odpala. Zrobimy sobie, sprawdzimy sobie prędkość od zera do sety. Chociaż G P S-em to pewnie z jedną sekundę będziemy w plecy. I myślę, że jakby z tyłu była zębatka o trzy ząbki większe, to też jedną sekundę moglibyśmy być do przodu. Ale nie ma co gdybać, zobaczymy, jak to się odpycha. Nie wiem, mam tu ustawione na rejs i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No, od zera do sześćdziesięciu wychodzi cztery przecinek dwadzieścia jeden. U, na jedną czwartą mili <laughs> dwadzieścia sekund. A to nie wiem, czy to jest od zera do sety. To jest chyba od zera do sety dziewięć i pół sekundy. Ale to jeszcze zobaczę na e, komputerze ze stoperem, jak to tu wygląda. No ale od zera do sześćdziesięciu naprawdę nieźle. cztery, cztery sekundy kropka dwadzieścia jeden. Także tak to śmiga. E, na chwilę obecną prędkość maksymalną, jaką e, złapałem, to było sto dwadzieścia jeden kilometrów i jeszcze trochę by pojechał. Myślę, że do stu dwudziestu pięciu spokojnie. Jak sobie lecimy stóweczką czy dziewięćdziesiątką, bardzo kulturalnie silnik się zachowuje, nie chce wyskoczyć z ramy. Także tak to wygląda.
O, hamulec się chyba dociera. Wreszcie zaczyna to hamować. Miałem dwieście pięćdziesiątkę, to tam hamulec z tyłu dotknęło się i był żyleta. Fakt, że wymieniałem y, płyn hamulcowy na Motula z tyłu, a tutaj jeszcze nic nie ruszałem, no ale tam po prostu z dotyku tył hamował, a tutaj tak, no nie wiem, nie bardzo, opornie to, opornie to idzie, nawet ściągałem klocki i papierkiem ściernym lekko dotarłem, żeby tą pierwszą warstwę taką zetrzeć, ale to no lepiej jest, ale nie za dużo, trzeba ten płyn wymienić. Ale jak komuś klocki tak gdzieś czuje, że się ślizgają, słabo łapią, to może papierem ściernym lekko je przejechać, one będą się wtedy lepiej trzymać. I żeby nie piszczały i dobrze hamowały, to muszą mieć nacięcia, żeby odprowadzać lepiej ciepło, no i wodę, cały ten brud tak samo. Ja nawet jak miałem takie tanie kładziory i one nie miały tych klocków z nacięciem, to że to były czasy, nie wiem, z dziesięć lat temu, że byłem dużo biedniejszy niż teraz, to po prostu fleksem sobie nacinałem takie trzy kreski i wam powiem, że sprawdzało się to. Właśnie minusem jest to, co wam mówiłem, że jest za dużo ludzi. Niektórzy reagują spoko, niektórzy się patrzą spod byka, inni rzucają kamieniami. Różnie to bywa. O, jak ładnie widziałeś? Naprawili, bo to wszystko woda porozrywała. Ale te opony fabryczne beznadziejnie na piachu się zachowują. Naprawdę. Jeszcze jak jest bardzo mało powietrza, to jeszcze jakoś, jakoś. Ale tak to to jest tragedia, trzeba to zmienić. Na szutrach fajnie, na kamieniach, korzeniach nawet spoko, ale na piasku tragedia w ogóle. Zobacz, pływa cały przód. Powietrza z przodu mam jeden przecinek trzy bara, z tyłu zero przecinek osiem. Nie będę niżej upuszczał, bo to będzie równać się w stu procentach z krzywymi obręczami.
Powiem wam, że tak bardzo dużo jeździłem X B osiemdziesiąt osiem. Teraz trochę śmigam tym ogórkiem. I tak, no moc fajna. Szarpie skubany. Zawieszenie potrafi działać zarąbiście. Wyważenie motocykla takie sobie. Ten silnik jednak do tej ramy chyba trochę za dużo waży i ma tendencję do nurkowania. Trzeba po prostu stać na pegach bardzo daleko, żeby nie nurkować. No i tutaj mocno wiadomo, że to nie ma porównania do X B osiemdziesiąt osiem. To jest po prostu przepaść. Ale X B osiemdziesiąt osiem, zwinność, manewrowanie między drzewami, lekkość tego motocykla, bo on też króciutki jest, no to też całkowicie co innego. Troszkę się tu zmieniło, o kurczę. Troszkę się tu zmieniło. O, słyszę jakiś dziki. Zobaczymy, kto to tam tak ryczy. Chyba zgubiłem wątek. Aha, manewrowanie. No tym słabiej, tak między drzewami, czy jakieś takie nawijki. Czy tak gdzieś technicznie, że se staniesz na jednej nodze, poderwiesz lekko koło, no to tym klockiem ciężka sprawa. Ale że jej i tak bardziej latam, bardziej latam tak, yy, bardziej bajamoto, czyli tak szutrowo gdzieś tam po lasach. Jakoś technicznie to ja nie umiem, nie znam się i na chwilę obecną nie czuję takiej potrzeby. Chociaż zobaczymy, no nie wykluczam. Jak może dziecko odchowam i zapragnę bardziej adrenaliny, to coś tam będę się drapał, ale na chwilę obecną to takie lekkie szutróweczki, właśnie jakieś takie ło, piaskownie, że nawet jak się obalisz, to i tak ci się nic nie stanie. Także na takie sprawy ich śmietnik się sprawdza i to nawet bardzo. Ale wolałbym, żeby z dziesięć kilo był lżejszy. Dużo ludzi, ciepło się trochę zrobiło, to jest o. Ziomuś się bujał. Dobrze, że nie ma futryny, bo by się nie zmieścił, kurwa. To jest moja ścieżka. Wiedzie tu ich śmietnik? Kurde, te opony są gówniane.
<laughs> Tragedia, kurwa, ani gazu nie dodał. Ja pier... Co za dep. O Jezu, jakie to jest ciężkie. Naprawdę. Krosy nie powinny być takie ciężkie. Ale zrypałem. Ani gazu, nic nie wiem. Co to było w ogóle? Także co, jak się nie umie jeździć, to trzeba w domu siedzieć. Także co? Jadę do domu, ewidentnie to nie mój dzień. Ciekawostek, jak ktoś ma tego Asicsa czy Xmotosa z skrzynią szósteczką, to może dać mi znać, jak u niego ta skrzynia szóstka się zachowuje, bo ten akurat, za czym się jeszcze tak lepiej dotarł, to jak się wrzuciło piąty bieg i dodało gazu, to on tak nie za bardzo chciał się rozpędzać. Teraz jest jeden ząbek zmieniony z przodu, no i już jest na pewno czuć, że jest bardziej dotarty. Także teraz na tej piątce nawet spoko się odpycha, chociaż no jedynka, dwójka, trójka, czwórka to tutaj naprawdę mega, a ta piątka taka troszkę przymulona jest. Także zastanawiam się, jak dopiero się zachowuje na tej skrzyni szóstce, czyli na przykład tam lecimy stówę, wrzucimy szóstkę, dodajemy gazu, czy on się rozpędza, czy nie bardzo, czy po prostu trzyma tylko tą, e, tą prędkość. Także to bym się chciał dowiedzieć. I co? Odpala nadal od dotyku. Zawias działa bajeczka. No, w standardzie fajnie to zawieszenie działa, jak już w ogóle się wymieni olej, troszkę poklika, nabija amorek azotem, to już w ogóle jest naprawdę fajnie, zobacz. Powiem szczerze, na takich nastawach enduro, to nawet jak jedziesz po korzeniach, kamieniach, po takich jakichś, nie wiem, pokażę wam tutaj może, chociaż to nie będzie pewnie widać. Ale zobaczcie, tu jest taki duży kopiec kreta. No nie widać za bardzo, ale że to koło się po prostu yy, tak jakby nie podrzuca go, tylko to koło się klei do tego wszystkiego, do tej powierzchni. Także opona ma non-stop, no trakcję ma non-stop, także naprawdę yy, fajna sprawa, bo w X B osiemdziesiąt osiem yy, to takie przeszkody to bardziej trzeba było dodać gazu, żeby go poderwało, a tutaj ten zawias potrafi to wybrać. Jak jeździmy enduro, to najlepiej regulację, no zależy ile kto waży, jak to jest ustawione, ale porozkręcać. A jak już mamy takie zapędy torowe, no to siłę dobicia i odbicia na pewno trzeba skręcić, bardziej odbicia, żeby nas po prostu nie wyrzucało. Opony muszę zmienić, bo no to się w ogóle nie nadaje do piachu, albo trzeba byłoby mieć bardzo niskie powietrze, żeby ta opona się kleiła.
Nie jeździłem też już z pół roku, także powiem szczerze, że niby się nie zapomina, ale jednak za czym wróci się do formy, bo jak się jeździło codziennie, czy po prostu cały weekend, to jednak gdzieś te jakieś ruchy, e, odruchy wszystkie, żeby gdzieś nogą się podpierać, gdzieś balansować ciałem, e, to naprawdę się to wszystko wyrabiało. A teraz to tak jestem niemrawy w ogóle, nie wiem, co z tym motocyklem się dzieje, a to za mało gazu, a to gdzieś nogę po prostu wystawię, jak jakiś paprok. No ale zobaczymy, może będzie lepiej. <laughs> Czego i wam życzę. trzydzieści sześć kilometrów, dwie godziny szesnaście, pojeździłem troszeczkę. No niestety samemu. Tak to już bywa, że po prostu jak ja nie mam czasu, to wszyscy piszą dawaj, a jak ja mówię dawaj jedziemy gdzieś, to ktoś mówi a nie mam czasu, jestem chory, motocykl mi się popsuł. No i tak to właśnie wygląda. Dobra, bo to jest chyba najdłuższe pożegnanie na moim kanale YouTube. Trzymajcie się. Na razie, pionka. <laughs> Ale to zapierdziela. <laughs> Ho, ho. O.